Ocena nowego sezonu za nami, ale jest jeszcze jedna rzecz, której nie przetestowaliśmy, a którą przetestować trzeba. Dlatego witam w odcinku sprawdzającym najnowszego Dodge'a Chargera, który jest... Przekonacie się sami. W dzisiejszym materiale klasycznym zobaczycie test na dwójkach, na jedynkach i te jedynki... Nie, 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 ja mam dość. Zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bruz. Witam w odcinku, w którym przetestujemy sobie tą wielką maszynę, tą ogromną maszynę, jaką jest Dodge Charger. Maszynę, która jest w Rocket Passie, która jest w Rocket Passie, w Rocket Passie Premium za poziom pierwszy. Także jeżeli ktoś z Was chciałby zakupić taką furę, to najpierw musi zaopatrzyć się w kredyty, a przed zakupem kredytów pamiętajcie kod BRUZUWA, ponieważ jest to wsparcie kanału, czy to w sklepie Fortnite, czy to właśnie w Rocket League. Jeżeli wpiszecie ten kod, będzie mi niezmiernie miło. A tymczasem co? Mamy Dodge'a Chargera, który oferuje nam w swoim zapasie jakby, no, dekali swoich malowań. Mamy na niego błyskawice, które wyglądają w taki sposób, paski, Peel Orange, to jest w ogóle dekal, który jest pomarańczowy i będziesz jeździł Dodge'em pomarańczowym w drużynie niebieskich, więc można fajnie bejtować ludzi, więc jak jesteście skurczybykami, którzy lubią takie pierdoły, to możecie ładnie sobie pobejtować. Skrzydła i płomienie. I ja sobie chyba, czy wziąć płomienie, czy ten Peel Orange? A potrolujemy sobie, weźmiemy ten Peel Orange. A tak szczerze, ten Peel jakiś taki nijaki. Ja bym chyba wolał zwykły dekal czerwony, ale wdupić to na Anodized. Uuu, teraz wygląda to fajnie. Błyszczy się jak psu jajca, ale podoba mi się. Także no, w dzisiejszym materiale zobaczycie sobie jedną bądź dwie gierki na dwójkach i później klasyczek jedynki. A że w poprzednim sezonie widzieliście, jak grałem na treble i w 2 dni wbiłem SSL-a, w ogóle serdecznie zapraszam do nadrobienia tamtych odcinków, to mamy na jedynkach 1300, czyli najwyższy możliwy MMR, jaki mogliśmy dostać po resecie, oczywiście w nowym sezonie. I ja sobie podłączę słuchawki, bo mi się zaraz wyładują. No ale najpierw, moi drodzy, trzeba sprawdzić hitbox. A jeżeli ktoś oglądał poprzedni odcinek z Rocket Passa, to wie, że ten piękny Dodge Charger ma hitbox do minusa. Tak, proszę państwa, hitbox do minusa i co gorsza, no ten tył, widzicie, jak pięknie wystaje, ale przód, no nie, no to, no nie, no nie, proszę państwa. Dlatego już teraz bez większego namysłu pewnie stwierdzilibyśmy, że totalne gówno, no hitbox do minusa nie może być niczym wybitnym, ale jak... O, ten dźwięk w ogóle znowu usłyszałem. No ale wracając, co do hitboxa, jak widzicie, no auto jest wąskie, no bo auto jest autem z rzeczywistości, więc ono nie jest jakieś szerokie, tak jak Fenek, przez co no nie jest dopasowane ani po bokach, ani z przodu, co już no może dawać swe znaki, ale spokojnie, przetestujemy je sobie właśnie dzisiaj na rankedach, no i zobaczymy, czy to auto jest czymś niesamowitym, no bo tak na dobrą sprawę może się nagle okazać, że kurde, że będzie mi się tem grało naprawdę wybitnie, także tego...
<laughs> No właśnie, moi drodzy. I to jest właśnie bardzo dobry początek, który pokazuje, że nie warto oceniać książki po okładce. Także proszę Państwa, kolejkujemy 1660, zaczynamy swoją drogą placementy. Zapraszam do spotkania numer 1. A ja sobie jeszcze w sumie szybko zmienię kamerę na to, na taką bliższą, bo zawsze jak gram takimi dominusowymi rzeczami, no to bliższa kamera powoduje, że ten hitbox, no nie jest on aż taki tragiczny dla mnie w odczuciu. Także mam teraz bliższą kamerę, jeszcze sobie trochę tam pozmieniam najprawdopodobniej i zaczynamy od kick-offa. Rozpoczynamy sobie nasze pierwsze spotkanie, w którym trafiamy Firas Foxa, gramy z Kasperem, gramy z jakimś Goulem, oj, i dostajemy bumpa. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tym pierwszym spotkaniu. Na dwójkach oczywiście testujemy klasycznie jakieś power shoty, hitboxa, sprawdzamy, co może działać, a co nie. No i tutaj zobaczmy, że o kurde, jak on w ogóle mnie wyprzedził. Chciałem powiedzieć, że zobaczmy, że tutaj, że tutaj, że tutaj, że lipa że są. Dobra, Firas w akcji, Firas z podaniem, no to spróbujmy sobie, no, chciałem powiedzieć zagrać dubla, ale tak naprawdę oddajemy piłkę rywalom i tutaj jest brak czucia, jest 1-0. Chciałem zagrać na dubla, a tak naprawdę zagrałem jakieś gówno, ale powiedzmy, że to jest po prostu moja wina, że to jest moja wina. I w ogóle widzę, że Firas ma titla Crossbar Queen. Czy to jest do odebrania w sklepie, czy mi się wydaje? Ja zaraz zobaczę na to. O, dobra, dobra, zostaw mnie. Hopla, fake. Gościu to przebił, spróbujmy sobie to zablokować. Nie wyszło mi to o dziwo, także rotujemy, weźmiemy sobie setę tutaj z defensywy. No i teraz Firas z bardzo dobrym przebiciem. Firas również followuje tę piłkę, więc my się ładnie ustawimy na środku. No i mamy opena, co raczej powinno się zakończyć bramką. Oj, i tutaj czuć ten brak wyczucia hitboxa, bo na przykład ja tu poczułem już od razu. Chciałem uderzyć przednią częścią auta, a zobaczcie, że schowałem się i uderzyłem maską. Także słuchajcie, jeżeli ktoś gra hitboxem Octane'a, no to pierwsze wrażenie może być niemiłe. No ja mam na przykład takie wrażenie, że no jest niemiło. Mamy strzał, gościu to broni. W ogóle, kurde, jak on mi broni te piłki. A jeszcze mamy bardzo mało boosta, także tutaj <laughs> Co to jest w ogóle za zagrywka? Pod blok chciałem powiedzieć. Jedziemy do przodu. O, ładny reset. Bardzo ładny reset od naszego teammate'a. No i teraz blok i to jest gol. Mamy 2-1. I szczerze nie wiem, czy usłyszałem dźwięk słupka. Czekajcie. Było słychać dźwięk słupka, także update działa. A Crossbar Queen najprawdopodobniej, jak patrzę na to, pewnie jest nawiązaniem do Ateny. Atena no to jest taka content kreatorka z Rocket League'a, która ma nawet swojego własnego flika nazwanego, jest to Atena Flick. Polega on na tym, że jeżeli uderzysz po prostu flika piłką, no robiąc flika, uderzysz piłkę o poprzeczkę, to wtedy jest to Atena Flick, bo ona jest zawodowym nadupcaczem po poprzeczkach, dlatego pewnie też Crossbar Queen do tego nawiązuje. Tak strzelam, nie wiem, ale wydaje się być to w miarę logiczne. A tymczasem sfejkujmy sobie.
Kaspra, który mnie wydupcył gdzieś na czwartą orbitę i <laughs> nie, no niemożliwe, tracimy gola 2-2. W ogóle to jest Kapser, teraz się kapnąłem. Dobra, follow, skupmy się na meczu i no i dupa jaś, bo musimy sobie wziąć dwa pady, nie możemy dać się zdemować, musimy wrócić do bramki i teraz wyjedziemy sobie tutaj z ewentualną próbą bumpa. Nasz teammate clearuje, fajnie, tylko my boosta nie mamy, więc weźmy sobie jednego padzika, drugiego, ok, reset i kleik i fake. Okej, to fajnie wyszło. Jeszcze jakby nasz teammate tutaj żył, no to byśmy mieli sytuację, w której strzelamy gola, czy nie. Dotoczy się, czy nie? Jest, dodmuchałem. <laughs> Auto wygląda ładnie i nad tym na chwilę obecną się kończy na dwójkach. Zobaczymy jak jedynki, bo pamiętajcie, na 1v1, no już na tym trybie wyczujemy sobie dribbling, poczujemy sobie te wszystkie aspekty kwintesencji tematu, szczególnie, że... Czekaj, czekaj, czekaj. O, jaki read. Szczególnie, że jedynki będą na najwyższym poziomie. Ostatnie na przykład jedynki, te testy, no to były na Grand Championach, na niższych rangach, bo najzwyczajniej w świecie jedynek nie grałem. A tutaj proszę bardzo, w sezonie, w którym zagrałem raptem 30 parę jedynek, udało się wbić. Czekaj, bo tu się trzeba bronić SSL-a. I co? No i git. Dobra, mamy tutaj Kaspra, Kapsera z blokiem, musimy na nim zagrać. Ja od niego tyle razy bumpa dostałem, że to jest niepojęte. Setka wzięta. O, nasz teammate z clearem i Kasper nam to najprawdopodobniej odegra. No właśnie, no właśnie. Nowosezonowe kolejki, to jest taka klasyka. Ja nie wiem, czy wy zdajecie sobie z tego sprawę. Ja w tym spotkaniu mogłem dostać Zena, który dopiero co rozpoczął swoje placementy. No właśnie, a mogłem dostać gościa, który w piłku miał 1700 i to jest takie randomowe. Możecie powiedzieć mi, jak tam u was w nowym sezonie, czy też jest taki rozrzut na rangach, no bo... O kurwa, ale se dałem teraz w palnik. No nie, nie, no nie, się rozgadałem, 3-4. Ale wracając, no jest niesamowity rozrzut rankingowy właśnie zawsze w nowym sezonie, więc dla niektórych to jest fajne. Niektórzy gracze lubią sobie pograć powiedzmy z lepszymi, bo lubią trafić sobie lepszych, a niektórzy wychodzą z założenia, że trafią gorszych, więc dla niektórych początek sezonu jest genialną możliwością właśnie na takim SSL-u, ewentualnie trafienia pro playera do drużyny, a na niższym poziomie, no nie wiem, no pytanko do was, jak wy to czujecie, ale no na chwilę obecną trzeba robić comeback, nie można sobie tutaj gadać, bo Kasper z jakimś jump resetem, z czymś, trzeba to obronić. Jezus Maria, ile ja razy jeszcze bumpa dostanę. A, no nic, Firefox, Firefox z jakimś strzałem, z podaniem, dobry strzał. Dobra, no my to sobie spróbujmy zagrać do samych siebie. Okej, Kasper to przebił. O, i Firas ma opena. Dawaj Firas, dotocz to. Mamy to jeszcze. Chciałem dołożyć swoją cegiełkę. 4-4, mamy comeback. No i widzicie, ten mecz taki niemrawy. Dobra, jedziesz, jedziesz Kasper, znaczy jedziesz Firas, ja sobie to sfollowuję. Oj, mamy piłkę fajną do boku. Jest, mamy boosta. Teraz jeszcze tego goala jakby bumpnąć, żeby nasz teammate wziął gałę i... Ja tu czuję motyw na strzał w piątej sekundzie do końca tego spotkania. Ja to widzę. Ja to widzę oczami gdzieś wyobraźni, że Kapser teraz... No A mi pojedzie na demo. <laughs> Mi pojedzie na demo, ale Firas, zobaczcie, ze strzałem na 8 sekund do końca. Skłamałem, 5 do 4. No i Goal i Firas ewidentnie to nie są teammates, którzy się zgrywają, pewnie się tam wyzywają nawet na PW. No i co? Czuję Spanish Kickoffa, patrzcie, czuję to po kościach. No nie, jednak nie, ale czuję. Kurwa mać, <laughs> ale śmiesznie się pincznęło. No nic, bylebyśmy teraz 0 second gola jakiegoś durnego nie stracili i możemy przechodzić do spotkania, które... No właśnie, przejdziemy sobie od razu do jedynek, bo z tych dwójek nie za wiele wynika. I grę mi skraszowało. Odbiło mi ją, wygrywamy, gościu już nawet rangę ma w enemy, ja pierwszy meczyk i szybko sprawdzę, czy w tym sklepie jest coś takiego społeczność. O jest, zobaczcie, Crossbar Queen, tytuł gracza. Odbierzemy sobie za darmo, to uczciwa cena. Zamontuj natychmiast. No dobra, proszę państwa, no to skiłujmy sobie pierwszą jedynkę w tym sezonie, jedynkę na najwyższym poziomie. Tutaj już nie ma przelewek, bo no możemy trafić Zena, możemy trafić Monkey Moona, a możemy trafić mojego starego 1, 2, 3. No tutaj będzie rozstrzał niesamowity. Także no co, zobaczymy, kto to będzie. Proszę państwa, znalazło mi w końcu grę i trafiliśmy na Soap nie da. Trafiliśmy na jakiegoś ziutka i <laughs> przez to, że byłem na alt-tabie, to moja mapa jest <laughs> dość niebieska, co wygląda kuriozalnie, bo co to jest w ogóle za mapa? No ale dobra, przejdźmy sobie do, o Jezus Maria, tego spotkania i gość, no zadupcył w popę, ale dobił i mamy 1-0. No rozpoczynamy je w nie najlepszym stylu, dlatego zrobimy sobie na kick-offie fejka, zgarniemy piłkę za darmo, nie damy się również bumpnąć, no i co? No i sfejkujemy sobie tutaj wjazd na ścianę i spróbujemy sprawdzić, czy nasze aerial bumpiki, <laughs> ja no moi drodzy, na Dodge'u Chargerze nie będą działać, oczywiście, że będą. Dobra, kolejny kick-off, kolejny mamy rozbicie, no i przegrane. No w tym Dodge'u no nie czuję się najlepiej na kick-offach, także no co, no musimy przenieść sobie piłkę nad poprzeczką i trzymać kciuki i modlić się, że gościu nam nie wdupcy gola, no ale to tutaj ciężko, mamy low 50 od ziomeczka, mamy 1 do 2. No i na razie w tym aucie są ciężary, nawet nie mam jak go wyczuć, bo gramy po prostu na jakiegoś przekozaka na tej randze SSL-owej, więc ciężko tu o wyczucie samochodu, gdy gość mnie po prostu dominuje, gdy gość mnie po prostu... Ja pierdzielę, miażdży, ale mu spirit jumpowałem ten strzał. Co tu się dzieje? Co to jest? Dobra, bump jakiś, no giń. No, dobra, wydupcyłem go. Ale to nic nie zmienia, prawda? No oczywiście, że nic nie zmienia. Zrobimy sobie jeszcze test na normalu ewentualnie, żeby poczuć ten ewentualnie luźniejszy styl, a tymczasem mamy od... Kurwa, rywala low 50, ja się tylko denerwować będę na tych jedynkach i mamy strzał na... No, dobra, ja mam jeden strzał, o czym my tu mówimy? Jakie wyczucie samochodu, kiedy gość mnie tak karci na tych onesach? Kolejny kick-off, jakiś wave dash kick-off ze strony jego mościa, także...
Kurwa, weźmiemy sobie jego boosta, weźmiemy sobie jego boosta. W dupę sobie jego boosta zaraz wsadzimy. Stopnie, jeszcze jump reset. Nie, jakiś tapik, 1 do 4, a ja tym nic nie mogę zrobić. Ja już nie chcę grać, LCS 1v1 były dawno temu, nie chcę już grać edynek. Okej, podejdźmy sobie tutaj blisko, co prawda wziął nam padzika, ale... Wziął nam padzika i wziął nam całego boosta, więc musimy sobie wziąć setkę, nie dać się bumpnąć, no powodzenia sobie życzę. Kurwa mać, 1 do 5. Panowie i panie, fokus, trzeba się skupić. To nie jest tak, że się nie da wygrać. Nie, po prostu to siedzi w naszej głowie. To zawsze gdzieś... Nadszedł moment wielkiego comebacku. Nadszedł moment człowieka, który za niedługo odmieni losy tego całego spotkania i jak tylko w którymś momencie swego marnego, nędznego życia wygra kick-offa. Także nie dajmy się tutaj bumpnąć, weźmiemy sobie na challenge tego gagatka i teraz tak, sklejmy piłkę, zrobimy sobie jakiś tam śmieszny dribbling, bumpujmy rywala cały czas gdzieś go. No i co to jest? Rule number 1,5? Co ja mam teraz zrobić? To nie mogę chyba złamać zasady. Czy mogę? W ogóle zobaczcie, że pomiędzy jego kółkiem a ten widać tą barierę. Nigdy na to nie zwróciłem uwagi. No nic, no chyba rula się złamać nie da. No nic, proszę państwa. Czas na epicki comeback. <laughs> Tak, więc weźmy sobie piłkę i sprawdźmy 45, która była tragiczna, ale jakimś cudem weszła. Dobra, po pół minuty na każdego gola. Teraz kick-off. Kick-off do prawej strony. Okej, nie był on najgorszy. Nie dajmy się Nie dajmy się bumpnąć i daliśmy się bumpnąć. To było no, zaskakujące. Przebijemy sobie tego rywala. No niestety tego nie strzelę, dlatego musimy to sobie zgarnąć na ścianę. No i teraz pod 50 z tym gościem. I pinch. I mamy 3 do 6. Po pół minuty na każdą bramkę. Minuta 36. Jest jeszcze szansa, proszę państwa. Jest jeszcze szansa. Zawsze jest szansa. Zawsze, proszę państwa, jest szansa. Trzeba grać do końca. Wierzyć. Wierzyć w siebie. Grać na marzenia. I grać na demo. Grać na wysadzenie rywala. No kurde, no nie mogę go wysadzić. O, gdzie on jest? Dobra. O, tutaj bardzo dobry strzał. Przenieśmy sobie piłkę nad poprzeczką i czy on odda strzał po raz kolejny? No nic, weźmy sobie teraz setę z mida, swapnie do reseta, do kolejnego. Wywalił się. Wywalił się, więc jakbyśmy... O, fake. Dobra. Hopla. I 45, dobra, 4-6. I jest jeszcze szansa na powrót. 45 strasznie wychodzą w tym aucie. Nie umiem ich zrobić czysto, ale szansa na powrót jak najbardziej jest. Więc teraz jakbyśmy zrobili slowa, fake, okej, z fake'iem po raz kolejny. Teraz zobaczmy.
Nad nim. Dobra, 5. Oh, dobra, 45 sekund. Panowie i panie, jazda. Kolejny kick-off, slowik do lewej. Slow. O kurwa. Ej, jest możliwość. Nie, nie ma możliwości. Gość mi weźmie setkę. I zagra sam do siebie chyba. Ja pierdolę, jaki dobry gość. Dobra, 35 sekund do zrobienia. No te kick-offy tragedia. O, chociaż? Może? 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 Do... 45, tylko że reverse, frontalem. I mamy 6 do 7. Zobaczcie, że to był naprawdę dobry flick. Tu powiem wam, że no ten Dodge Charger ma potencjał, ale trzeba się skupić. Dobra, 30 sekund, 30 sekund, panowie, 30 sekund. On się nie spodziewa najlepszego. O no co jest z tym autem? Jak mnie przemieliło? Co to było w ogóle? Dobra, wpierdolmy się na raz. Okej, mamy taki challenge. Musimy sobie wziąć teraz padzika. On odda strzał czy nie? Nie oddał strzału, wybił to do boku. O kurde, ale mnie wydymał. O, ale mnie wydymał. No nic, 9 sekund na dwa gole, to może być problem mały. Malutki, no. <laughs> Nie ma szans, że to skombakujemy. Nie, jeżeli chodzi o gry na full tryhardzie, to to auto nie ma żadnego potencjału, bo nie, po pierwsze nie wygram, nie da się skupić, nie ma mocnych na Mariole, nie ma szans. Także Soapniet, byłeś lepszy. Sprawdźmy sobie w takim razie to auto na jedynkach na normalu jeszcze, spróbujemy na nim trochę podświrować i bądź co bądź mam tam 1900 MMR-ów, żeby nie było, ale no spróbujemy jakiś mechaniczny sznyt zapodać tym samochodem i powinno być trochę luźniej, no bo co to za test auta, jak ja muszę się mordować po prostu z niesamowicie mocnym rywalem. Przepraszam bardzo, mamy 1660, bo zresetowało MMR-y na normalach. Tego nie wiedziałem, że resetuje MMR-y na normalku. Trafiamy jakiegoś Lukasa, no i zobaczmy, spróbujmy sobie coś tutaj, o Jezus, się w tym aucie podświrować. Także dajmy sobie za cel zrobienie double jump reseta, zrobienie fajnego dubla od ceilingu, od ziemi i ewentualnie jeszcze jakiegoś Mastiego. To są nasze trzy cele, które musimy w tym meczu spełnić. Także proszę Państwa, idzie cel numer 1, który jest tragicznie setupowany. Także no, zobaczmy. Mamy tutaj, o, od naszego rywala Mastiego i spróbujmy sobie zrobić starą, dobrą zenówę, chciałoby się powiedzieć, ale to tragedia. Mamy piłę, mamy również awczącego rywala tam na bramce i mamy musztardę, która no jest musztardą po obiedzie. To ten Masti to się nie nadaje do niczego. Dobra, on mnie teraz bumpnął. O, znowu mnie bumpnął. Ja jestem strasznie dający się bumpować. Nie wiem, tyle razy ile dostałem bumpa, to jest niemożliwe. O, i Lukas też jest freestylerem, zobaczcie. Będzie pitchowany po streamku. O. Będzie zaskakiwane mnie po streamku. Dobra, podjedźmy do kick-offa, przebijmy go do prawej strony bodajże, weźmy se setę i teraz tak, na normalku, jako że jest to normalek, no weźmiemy sobie bardziej piłę do samych siebie, do jakiegoś reseta, do Żebym się nie zesrał. Dobra, mamy ponownie piłę. Możemy sobie ją zgarnąć do boku, wziąć setkę i teraz spróbujmy złapać reseta do reseta, do, moi drodzy, strzału. No w porządku, te double jump resety z Rapida wychodzą nawet ok. Tylko że ok to nie jest to, czego my szukamy. No to nie jest wystarczające, prawda? Teraz jeszcze tylko musztard, ceiling do dubla, czy to od ziemi, czy to od sufitu i byłoby zajebiście, bo chodzi mi o tego popa zenowego, tak przynajmniej go sobie nazwaliśmy, ewentualnie popa takiego w ziemię, takiego popika, takiego ładniutkiego. Także co, no spróbujmy musztardnąć sobie do jump <laughs> reseta, żebym się nie zesrał normalnie. Dobra, to mamy piłkę, przy okazji mamy boosta, mamy też możliwość na jakiegoś acrossa do... Co ja, kurwa, Ruby jestem? Dobra, no nic, on znowu leci i nie ma reseta. I fake. I wydupcasz. I moi drodzy, Huxir! Tragedia. No nic, spróbujmy sobie w takim razie zrobić zenowego hita. Zagrajmy sobie o sufit, o moi drodzy, dubla. <laughs> On mi to wybronił! Co za chuj! Dobra, nie no, tak się nie bawimy, proszę państwa. Walę mu wallreada. <laughs> Nie wiem, kurwa, no niemożliwe to jest. Dobra, proszę państwa, trzeba go gdzieś wywiać w pole i walę powtórkę Zena. Dawaj, nie no, nie kop mnie. Dobra, spróbujmy sobie zagrać to, co chciałem, czyli tą piłkę o sufit, ewentualnie o ziemię jeszcze raz i tylko Lukas musi zostać gdzieś wywiany. Okej. I teraz tak, albo musztard, albo musztard. Hopla, musztard po obiedzie. Nie no, tragedia. Mamy z Lukasem dogrywkę, a ja tym samochodem nie mogę zrobić nic naturalnego, nic nadzwyczajnego. Lukas... Nie no, Lukas, no błagam cię, co ty kombinujesz, Lukas? Chyba trzeba w takim razie zakończyć ten mecz honorowo. Trzeba zrobić taką jedną Dobra, ostateczna próba ceilinga. No nie, no kurwa, Lukas we mnie wjeżdża. Czemu ty mi piłkę wziąłeś i boosta? Dobra, ja sobie wezmę stąd boościka. Pierdolę ten samochód. Jezus Maria. Dawno mi się tak nie grało jakimś autem. Jak normalnie robimy ocenianie tych aut, okej, ale to nie no, to ma, nie dość, że ma hitbox do minusa, to jeszcze w sumie nie jest do minusem, także tego to oceniam na ostrą srakę na 10. Aż sobie wezmę szybko Fenolda, żeby jakoś porównać do innych samochodów. W ogóle kurde, jak jasno w tym lobby, teraz się kapłem. Ej dobra, ale jest jasno na tej mapie. Nie wiem, czy mi się wzrok zmienił, czy co, ale podczas oceny Rocket Passa nie zwróciłem uwagi na to, jak tutaj jest jaśniutko. A swoją drogą, jeżeli chodzi o Fenka, no to widzicie, że teraz walę słowotok, a no piłka odbija się jak najbardziej przyjemniaczko, przyjemnie po prostu, że robi mi się przyjemnie rzeczy, które chcę robić, czy to jakieś pierdółkowate podbicia, które fajnie mi się setupuje na sufit nawet, na jakiegoś dubla, na cokolwiek. No nie, no Fenkiem, kurde, Fenkiem mi się wyśmienicie gra, tym Dodge'em ciężary, tym Dodge'em dzisiaj były ciężary. Jeszcze spróbuję sobie potestować parę jakichś przyjemnych strzałów, Ogólnie uważam, że no nie, ten Dodge był ciężki. Ten Dodge był dzisiaj ciężki do grania. Fenek, proszę państwa, niepodważalnie bije na głowę tego Dodge'a. No nie wiem, czego się spodziewałem, szczerze powiedziawszy, po autku, które no wiadomo, że ma hitbox do minusa, ale no. Także podsumowując, Dodge to solidne 3 na 10, jeżeli chodzi o grywalność, ale teraz w ogóle się kapłem, że w tym menu jest strasznie jakoś tak jasno. O, aż mi <laughs> grę wydupcyło, także to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Trzymajcie się cieplutko i coś jednak jest nie tak z tym nowym sezonem. Chyba będę musiał zmienić ocenę.
Viendo mi video.